Cześć widzowie, w tym na poboczu wygląd Mercedesa klasy S, Toyota Corolla GR, Audi RS6 Avant od ABT. Zaczynamy. Roush Performance stworzył nowy pakiet tuningowy do Mustanga, zarówno uatrakcyjniający go pod względem stylistyki, jak i podnoszący jego moc i poprawiający osiągi. W skład pakietu wchodzą elementy aerodynamiczne, poprawione zawieszenie MagneRide, nowy zestaw aluminiowych kół oraz dwa programy poprawiające mechanikę. Od strony stylistycznej Roush R9 Aero Body Kit zawiera zmodyfikowany przedni pas z nową maską oraz wlotami powietrza w błotnikach. To wszystko po to, by zmniejszyć temperaturę silnika. Samochód osadzony jest na 20-calowych aluminiowych kołach ze sportowymi wydajnymi oponami. We wnętrzu pojawiła się skórzana czarna tapicerka z akcentami w postaci wyścigowych flag. Biorąc pakiet Roush Performance Stage 2, otrzymujemy poprawione zawieszenie MagneRide, umożliwiające szybką zmianę charakterystyki z komfortowej na torową. Dostępne są też dwa poziomy osiągów Mustanga, Competition oraz Podium. W ich skład bazowo wchodzi aktywny układ wydechowy. W ramach pakietu Competition dostajemy jeszcze zmodyfikowane klocki hamulców Brembo oraz pakiet chłodzący, w którego skład wchodzą chłodnice silnika oraz skrzyni biegów. Mamy kilka szczegółów na temat produkcyjnej wersji samochodu Lucid Air. Edycja początkowa będzie nosić nazwę Dream Edition. Swoją drogą, co ciekawe, dyrektorem generalnym do spraw technologii związanych z Lucidem jest Peter Rawlinson, były inżynier projektu Tesla Model S, pracujący nad tym samochodem od 2009 do 2012 roku. Auto ma mieć dodatkowo na pokładzie ponad 900-woltowy system napędowy, to znacznie więcej od wspomnianej Tesli oraz Porsche Taycan. Ma przejechać na jednym ładowaniu ponad 640 km i to wszystko przy akumulatorze mniejszym niż 130 kWh. Lucid Air występować będzie w różnych wersjach pozwalających mu rywalizować bezpośrednio z Teslą Model S. Przy tym firma zrezygnowała z wprowadzenia tańszych modeli na rzecz tych luksusowych. Chce w przyszłości konkurować z Mercedesem EQS. Auta produkowane będą w fabryce Casa Grande w Arizonie, a produkcja powinna ruszyć w czwartym kwartale bieżącego roku. Dziś po raz kolejny patrzymy na Audi RS6 Avant, po raz kolejny poddany modyfikacjom przez Abt Sportsline. Nie trudno się dziwić, mało jest tak szybkich i mocnych, praktycznych, rodzinnych kombi, przyspieszających do setki w 3,6 sekundy i dysponujących 4-litrową jednostką V8 z podwójnym turbodładowaniem o mocy 600 koni mechanicznych i 590 Nm momentu obrotowego. Teraz Abt zaktualizował oprogramowanie sterujące silnikiem, co pomogło osiągnąć lepsze przyspieszenie do setki o 0,3 sekundy. Teraz setkę osiągniecie w 3,3 sekundy. Auto ma 700 koni oraz 880 Nm momentu obrotowego. Stuningowane Audi RS6 Avant jest szybsze od R8 V10, jest też szybsze od Lamborghini Huracan. Oferta wkrótce poszerzy się o nowy zestaw felg aluminiowych pasujących do RS6 Avant. Do tej pory pokazaliśmy Wam już wiele zdjęć szpiegowskich oraz wizualizacji prezentujących najnowszą generację flagowego Mercedesa klasy S. Dziś nie pozostaniemy dłużni, gdyż pojawiła się chyba najwierniejsza do tej pory wizualizacja tego samochodu stworzona na podstawie ostatniego bardzo wiernego wycieku całkowicie niezakamuflowanego samochodu. Co prawda jest tu jedna niezgodność, a mianowicie brak wysuwanych klamek, które pojawiły się z konsekwencją w mułach testowych.
Największe zmiany zauważymy jednak w przedniej części nadwozia. Tu rzuca się w oczy uwydatniona atrapa chłodnicy, znacznie bardziej pionowo ustawiona. Po bokach znajdują się nowe reflektory otaczające grill. Nowa S-klasa ma zadebiutować oficjalnie przed końcem tego roku. Później pojawi się też elektryczny wariant o nazwie EQS oraz być może wersja Maybach. Zaprezentowano wreszcie nowego Astona Martina Vantage, który oficjalnie premierę ma mieć dopiero na targach w Genewie. Auto otrzymało oczywiście prezentowy dach, który otwiera się w zaledwie 6,7 sekundy do prędkości 50 km na godzinę. Dzięki temu jest to najszybciej otwierany soft top w branży. Kabriolety zwyczajowo ważą więcej od swoich normalnych odpowiedników, natomiast Vantage zrywa z tym zwyczajem, gdyż jego masa powiększyła się jedynie o 60 kg. To wszystko dzięki mechanizmowi składania w kształcie litery Z oraz lekkiemu usztywnieniu konstrukcji nadwozia. Aston Martin Vantage Cabrio napędzany jest tą samą jednostką podwójnie doładowaną 4.0 V8 o mocy ponad 500 koni mechanicznych, obsługiwaną przez 8-stopniową automatyczną skrzynię ZF, przenoszącą moc na tylne koła. Auto przyspiesza do setki w 3,7 sekundy, czyli o 0,2 sekundy wolniej niż Vantage w wersji coupé. Lotus świętuje swój 12-godzinny wyścig Bathurst na torze Mount Panorama specjalną edycją Elise Cup 250 Bathurst Edition. Jest to model przeznaczony tylko na rynek australijski, który w ubiegłym roku był szóstym rynkiem sprzedażowym co do wielkości na świecie. Na zewnątrz specjalnej edycji pojawiają się naklejki z nazwą wersji, kute czarne felgi aluminiowe oraz specjalna tabliczka z numerem modelu. Cała reszta została niezmieniona. Samochód napędzany jest silnikiem czterocylindrowym doładowanym 1.8 o mocy 246 koni mechanicznych oraz 250 Nm momentu obrotowego. Przyspiesza do setki w 4,3 sekundy oraz osiąga prędkość maksymalną równą 248 km na godzinę. Toyota zapowiada, że w 2023 roku zostanie zaprezentowana sportowa Corolla w wariancie GR. To wszystko po bardzo pozytywnym przyjęciu modelu Yaris GR, w którym firma zainstalowała silnik trzycylindrowy 1.6 o mocy 261 koni mechanicznych. Tę samą jednostkę miałaby dostać również Corolla, przy czym prawdopodobnie wartość finalna mocy zostałaby lekko zmodyfikowana. Jeżeli plotki okażą się prawdą, to Toyota dzięki Gazoo Racing otrzyma w ten sposób w gamie prawdziwego rywala dla Hondy Civic Type R oraz Hyundai'a i30N. W wariancie z napędem na 4 koła mogłaby konkurować natomiast z Volkswagenem Golfem R oraz Fordem Focusem RS następnej generacji. Zupełnie zrozumiałym jest, że Corolla GR będzie dysponować skrzynią manualną sześciobiegową w standardzie. Auto zostanie zbudowane na platformie podłogowej TNGA. Plotki się potwierdziły, a wyciek zdjęcia z Chin okazał się prawdziwy. Przyłapano w Szwecji testowe egzemplarze Volkswagena Arteona Shooting Brake w kamuflażu, który niewiele zasłania. Samochód różni się nieznacznie od prototypu pokazanego w Chinach jakiś czas temu. Otrzymał nową lotkę na klapie bagażnika, nieco zwiększony prześwit oraz nowe plastikowe okładziny po bokach. W Chinach samochód ten miał otrzymać do napędu dwulitrową jednostkę o mocy 186 koni oraz 320 Nm, jak i również wariant o mocy 220 koni i 350 Nm. Obie wersje napędowe miały zostać sparowane z dwusprzęgłową przekładnią 7-stopniową oraz napędem na obie osie. W Europie natomiast taki samochód mógłby otrzymać całą gamę silnikową 1.5 i 2.0 TSI oraz dwulitrowe diesle.
Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia jutro w kolejnym Na Poboczu. Wysłuchajcie również nowy odcinek podcastu Na Luzie. Dla tych, którzy nie wiedzą, jesteśmy na Spotify, Apple Podcast i Google Podcast. Subskrybujcie kanał. No i cześć.